Widzowie, dzisiaj nagrywamy ucieczkę przed małą babcią.
Pardon me.
Nie no, jest, jestem dzisiaj Zosią.
Cześć.
Dzisiaj planowaliśmy kanał u Zosi, ale się nie udało.
Ja nie można przecież.
Cicho.
Co to jest za dziadek?
Gdzie ty?
Co to za dziadek?
Pardon me.
Teraz musisz...
Mm, co to jest? Co to jest?
Pardon me.
Chcę. Chcę.
Chodź. Naszym, naszym challenge'em jest cały parkour przejść z pierwszej osoby. Puszczaj z pierwszej osoby.
Ej, co to jest za ręce dziwne?
No bo nie wiem, wystają nam i co? Jakby co, to my wzięliśmy poziom łatwy, a nie trudny. Ja już miałem kilka odcinków z tej babci, już nagrywałem. I też kiedyś zgraliśmy w to z Zosią, co nie Zosia?
Czekasz na mnie? Coś ważnego muszę.
Bitch, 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 bitch.
Ja mam coś takiego. A razem się łączy z...
Pardon me.
Dobra, jestem.
Idziemy.
Pardon me.
Wróciłam się. Babcia Renata.
Ej, ty na mnie nie czekasz?
Babcia Renta mnie
Pardon me.
Chodź, Renata.
złapała.
Uciekam przed Renatką.
Renta! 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 Uciekać przed Rentą! A, szybko, szybko!
Przestań.
No. Czemu? Czemu na mnie ucieka?
Goni mnie! Ona mnie złapała, jak już weszłam do tego sejfu. Jakim cudem ona mnie tam złapała? Oszukałaś widzów. Nie masz kamery z pierwszej osoby. Ja ci to przejdę za sekundę.
Nie! Ja po prostu się wytrzymuję, mam taki challenge. Muszę trzy razy się wytrzymać.
Nie kliknęłam przycisku, kliknij!
Nie, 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 nie.
Ja ci to zrobię! No przecież klikam ten przycisk! Męczymy się na tym dwie minuty. Dobra, czekaj na mnie.
Głupia baba. Która się stała czerwona.
Nie, to jest... Przestań. Czerwona jak ziemniak.
No.
Nie.
Krzysztof?
No chodzimy. Ona chyba bardzo lubi ciastka. Widać, że ona uwielbia ciastka. Przecież to jest łatwe. A ja mam... Naprawdę? To teraz zjeżdżam.
Zjeżdżaj! Nie, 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 nie.
Spadłem! Spadłem!
Lawa i lody.
Co to jest? Nie, ja tego nie lubię.
Za pierwszym razem.
Ja też za pierwszym razem. Zapadłabyś mi już teraz.
Ja to lubię.
No to było łatwe.
Tak się pięknie wygląda.
Ej, ja widzę koniec. To będzie wielka kula, tylko włóczka. Leci, nie wchodź.
No szybko!
I teraz. Biegnę. Myślałam, że nie dobiegniesz. Ostatni przystanek.
Diaksy! Diaksy! Tam były diaksy z Minecraft. Szymon!
Co? Jak się z Minecrafta i to się wpada. Bum! Trudne to jest. Koki, jakbym jakąś modelką był. Nie, czekaj na mnie.
O, samochodziki z babcią!
O nie!
Lubię to.
Ja tego nie lubię. E, na moim, pie- moim prawie pierwszym odcinku nie przeżyłem tego.
Mam ją wyprzedzoną.
Kamera mi się psuła. Nie no, nie wyprzedzę jej już.
A ja ją wyprzedziłem na samym początku. Uuu, wyprzedza mnie. Nie, no nie wyprzedziła mnie żart. Ej, ja to wygrałem za pierwszym razem.
No bo mi się psuje ciągle kamera.
Mnie babcia jeszcze nie dogoniła. Ej, udało mi się.
Babcia! Babcia, nie dogonię cię.
Ona była dopiero tam.
Teraz patrz, jak ja to przechodzę. Bo mi się psuła kamera, tak? Dawaj, jedź! Babcia! No znowu mi się psuje ta głupia kamera. Nienawidzę tej kamery. Ła! Babcia, dogonię cię. Mm. Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest.
Nie!
Nie, widzowie nie wiedzą, co się stało.
Wyszło jej ta babka, jak już prawie to przeszła.
Dawaj, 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 dawaj. Babka, nie wyprzedzisz mnie, nie wyprzedzisz mnie, babka.
Biegnę do ciebie.
Wyprzedzisz, bo mi się psuje kamera. Znowu. Babka, dam radę. Dawaj, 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 dawaj. Kamera, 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 kamera.
Opiszę cię.
No ta głupia kamera mi się psuje. Ja tego nie przechodzę.
Ja ci to przejdę.
No to zobacz, zobacz sobie. Zobacz sobie.
A ty, a ty spróbuj mnie dogonić. I naprawdę się psuje tobie kamera.
Widzisz?
Tak psuje, że ja to za chwilę przejdę. Dogoniłem ją o dwa kilometry. Jesteś pierwsza, po prostu trzeba umieć grać w Robloxa, Zosia.
Ale nie, po prostu, ale mi, ja nienawidzę, no bo mi się tak dziwnie psuła.
No to chyba źle.
E, będę pierwsza!
Hej!
<laughs> Na dupie jedziesz.
Nie, już byś mnie przewróciła. Ja ciebie przejechał. Proszę.
Dzięki, teraz sobie idź.
Cześć. Super mi zrobiłaś. Teraz muszę zrobić reset charakter. Ty nie uwierzysz, ja muszę zaczynać. Od tego momentu.
Mogę sobie przejść na tobie? Mogę? Ty mi przejdź to, a ja ci przejdę to.
Nie, no bo mi te samochodziki, nie, no nie. Gdzie ta baba?
<laughs> Uciekła. Lecimy!
Jakby tobie tak zacząć od nowa z babcią?
Ej!
Hihi.
Troszkę bym ci wydał Robux. czterdzieści, trzydzieści złotych.
Nie.
Okej.
Nie. Nie. Chyba że ty mi kupisz.
Okay. Ci za twoich rodziców pieniądze.
Nie.
Cookies.
Nie mam innego wyjścia.
Dobra, widzowie, to my chyba skończymy w tym momencie odcinek, bo widzicie, nie ma babki. A jak Zosia masz to przeskoczyć niby?
O, no faktycznie. Mm.
Zginę ci i pójdziesz do babci. Na wielki spoiler.
Mm.
Założycie, że tam nie skoczysz nigdy.
Pika bum, pika bum, pika bum. No spróbuję zrobić to. To tak. Gdzie są emotki?
Pardon me.
Emoteczki.
Nie, nie uda ci się.
Uda mi się. To nie możesz mi przeszkadzać.
No już wiem, dobrze ustawione.
Pardon me.
Teraz jest to. Dzień dobry, ustawiona mama.
Obojętnie gdzie ci kurwa wiesz.
Teraz emotki. Ej! Nie da rady.
Ty nie umiesz tego słowa. Dobra, widzowie, pa!